Cześć, w dzisiejszym odcinku po raz pierwszy przygotujemy pierogi ruskie według przepisu z Lidlomixa. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania pierogów ruskich będziemy potrzebowali
250 g twarogu, 6 mączystych ziemniaków 600 g, 1 łyżeczka soli, 1 cebula 80 g, 1 łyżka masła, 2 czubki noża pieprzu. Do przygotowania ciasta 1 łyżka oleju roślinnego, 420 g mąki, pół łyżeczki soli. Czas przygotowywania naszych pierogów ruskich to 258 minut, wyjdzie nam z tego 6 porcji. Przepis oceniany jest jako średnio trudny. Uruchamiam przepis. 250 g białego sera osączać na sitku na co najmniej 2 godziny, żeby nie był zbyt rzadki. Ja już to mam przygotowane. Do pojemnika miksującego wlać 250 g ciepłej wody, dodać 1 drugą łyżeczki soli, 1 łyżkę oleju roślinnego. Na początek wlewam 250 ml ciepłej wody. Teraz dodaję łyżkę oleju roślinnego i pół łyżeczki soli. Do pojemnika miksującego wsypać 420 g mąki. I teraz będziemy zagniatać nasze ciasto na pierogi. 2 minuty, tryb ugniatanie 4. Ugniatanie ciasta dobiegło końca. Ciasto przełożyć do miski i odstawić pod przykryciem na 30 minut. Starannie umyć pojemnik miksujący. Tak się prezentuje moje ciasto na pierogi. Teraz je przełożę do miski i odstawię pod przykryciem na 30 minut. Ciasto jest takie, jak powinno być, czyli nie klei się do rąk. Formuję kulkę do miski i przykrywam ściereczką. Idę umyć pojemnik miksujący. Pojemnik umyty, przygotowałam sobie wkład do gotowania. Wkład do gotowania umieścić w pojemniku miksującym. Odważyć 600 g mączystych ziemniaków. Ja już mam ziemniaki odważone. Ziemniaki obrać, umyć, w zależności od wielkości przekroić na pół albo na ćwiartki, włożyć do wkładu do gotowania.
Ja moje ziemniaki przekroję na mniejsze części, żeby nieco szybciej się ugotowały. Ziemniaki pokrojone wkładam do pojemnika. Do pojemnika miksującego wlać 500 g zimnej wody i dodać 1/2 łyżeczki soli. Wlewam teraz zimną wodę i dodaję sól. I teraz gotujemy ziemniaki 25 minut, 120 stopni. Gotowanie ziemniaków dobiegło końca. Ostrożnie otwieram. I teraz sprawdzimy, czy ziemniaki są już wystarczająco ugotowane. Jak widzicie, są mięciutkie, rozpadają się pod widelcem. Możemy wykonywać kolejny krok. Ziemniaki odcedzić i odstawić. Odstawiam moje ziemniaki na bok. Pojemnik miksujący opłukać zimną wodą i osuszyć. Pojemnik opłukany, osuszony. Jedną cebulę 80 g obrać, przepołowić i włożyć do pojemnika miksującego. Mam przygotowaną cebulę. Ja przetnę ją na ćwiartki. Wkładam do pojemnika. Przytrzymać przycisk turbo przez 3 sekundy. Temperatura w garnku przekroczyła 60 stopni, dlatego nie jest dostępny tryb turbo. Zaczekaj do wystudzenia garnka. Czyli mój garnek jest za ciepły, muszę zaczekać, aż chwileczkę przystygnie. Minęło około 5 minut, spróbujmy teraz. 3 sekundy miksowania za nami. Masę zgarnąć łopatką ze ścianek na dno pojemnika. Tak się prezentuje rozdrobniona cebula. Masa zgarnięta. Dodać jedną łyżkę masła. Wyjąć miarkę z pokrywy. I będziemy teraz przypiekać cebulę. 3 minuty 130 stopni. Wrzucam teraz nasze ziemniaki do pojemnika miksującego. I musimy wszystko rozdrabniać. 30 sekund, obroty 3.
Miksowanie ziemniaków dobiegło końca. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak się prezentują nasze zmiksowane ziemniaki. Wydaje mi się, że jest ok. Dodać osączony ser, pół łyżeczki soli i 2 czubki noża pieprzu. Dodaję ser, 2 czubki noża pieprzu i pół łyżeczki soli. Zatknąć miarkę w pokrywie. Ja już zatknęłam. I teraz to wszystko mieszamy. 1 minutę, obroty 3. Mieszanie dobiegło końca. Przełożyć farsz z pojemnika miksującego do miski i odstawić. Tak wygląda mój farsz. Wygląda, że fajnie nam się wszystko połączyło. Mam przygotowaną miskę. Przełożę to teraz do miski. Kolejny krok na naszym urządzeniu. Ponownie krótko zagnieść ciasto i na podsypanej mąką stolnicy rozwałkować je na grubość 3 mm. Wyciągam moje ciasto z miski. Delikatnie podsypię moją matę mąką i przegniotę ciasto. Wydaje mi się, że tak będzie ok. Ja podzielę ciasto na mniejsze części, żeby było mi łatwiej rozwałkowywać. Podsypuję mąką. I teraz muszę ciasto rozwałkować na grubość 3 mm. Moje ciasto jest już odpowiednio rozwałkowane. Zobaczę teraz kolejny krok. Wyciąć z ciasta krążki, na połówce każdego krążka położyć trochę nadzienia, zlepić brzegi i ścisnąć je widelcem. Ja w celu ułatwienia sobie pracy użyję takiego narzędzia do wykrawania i zamykania naszych pierożków. Najpierw powykrajam kółeczka i później wszystkie po kolei będę składać. Mam już wykrojone wszystkie kawałki potrzebne. Zabiorę sobie zbędne ciasto. Krążki wykrojone. Kładę na jeden na nasze urządzenie. Biorę odrobinę farszu. Wkładam do środka. Zamykam.
I nasz pierwszy pierożek gotowy. I tak z każdym kolejnym postępuję. Tak się prezentuje. Robimy kolejne. Moje pierogi są już ulepione, wyszło ich łącznie 40 sztuk i teraz będziemy wykonywać kolejne kroki z urządzenia. Połowę pierogów ułożyć na płytkim i głębokim wkładzie do gotowania na parze. Mam przygotowany wkład do gotowania na parze i będę układać teraz pierogi. Podzielę pierogi tak jak instrukcja tutaj nam mówi na dwie części. Jak widzicie, na początku zaczęłam pierogi robić tym naszym urządzeniem, ale jednak ręcznie wychodzi to szybciej i ładniej. Także wykładam pierogi. Myślę, że tutaj wejdzie mi 8 sztuk. Zaraz wezmę ten drugi wkład. Pierwsza część. Teraz wykładam tutaj pierogi. Pierogi muszę układać stosunkowo luźno, żeby to powietrze, które będzie nam je gotowało, para wodna, mogła spokojnie sobie cyrkulować. Jeszcze jeden duży i malutki. Gotowe. Nakładam drugi wkład na ten mniejszy. Odstawiam na bok. Do pojemnika miksującego wlać 1000 gramów gorącej wody. Litr wody wlany. Zestaw do gotowania na parze umieścić na pojemniku miksującym i zamknąć pokrywą. Umieszczam mój zestaw. Zamykam pokrywą i gotujemy 10 minut 120 stopni. Gotowanie na parze dobiegło końca. Pierogi przełożyć do innego naczynia i trzymać w cieple. Z drugą partią pierogów postąpić w ten sam sposób. Ja na początek otworzę moje pierogi. Sprawdzę, czy się ugotowały, czy ciasto jest ugotowane. Na pewno pierogi są bardzo delikatne. Jak widzicie, tak się prezentuje. Tak, nie widzę, żeby ciasto było surowe, więc jest ugotowane. Ściągamy wszystkie. Ściągam pierogi z naszego naczynia miksującego. Zaraz przełożę je w inne miejsce. Wyłożę drugą partię i będziemy gotować drugą część naszych pierogów, a do Was wrócimy z gotowym daniem. Tak się prezentuje nasze gotowe danie. My podaliśmy nasze pierogi z cebulką smażoną na oleju. Pierwszy raz miałam styczność z pierogami gotowanymi na parze i o dziwo to jest bardzo fajna alternatywa. Wydaje mi się, że nawet w miarę szybciej chyba gotują się niż na wodzie. Są bardzo smaczne, po tym co próbowałam tego pierwszego. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Przychodzimy do Was z krótkim podsumowaniem. Pierogi po kolei. Jeśli chodzi o farsz, bardzo dobry, minimalnie nie jest słony, potrzebuje trochę dosolenia. Mimo to po dosoleniu jest perfekcyjny. Ciasto genialne, jest delikatne, klejące się, żaden pieróg nam nie pękł podczas gotowania, podczas parowania w zasadzie. Są to chyba pierwsze pierogi, które robiliśmy i pierwsze pierogi, które w ogóle jadłem z gotowania na parze. I tak na dobrą sprawę nie ma żadnego znaczenia w smaku, smakują tak samo bardzo dobrze. Okrasa, my zrobiliśmy okrasę z cebulki, ale to już jest pełna dowolność poza przepisem, jaki mamy w Lidlomixie. Reasumując danie, bardzo dobre, warto powtórzyć. I tyle. Nic dodać, nic ująć. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!